Ej. What? Studio Ciemna Strefa, skurwysynu. R do E do T do O. Jak mi braciak puszczał rapy, to nie wiedział gdzie to zajdzie. Teraz o tym gadamy przy blancie. Rozmawiamy tutaj na poważnie, gdy mówimy o życiu, które kurwa nie jest żart. Jak mi braciak puszczał rapy, to nie wiedział gdzie to zajdzie. Teraz o tym gadamy przy blancie. Rozmawiamy tutaj na poważnie, gdy mówimy o życiu, które kurwa nie jest żartem. ReTo kurwa młody łepek zaparkował pod blokiem. Jeździłem na rowerze tu gdzie teraz gnam V osiem. Sprawdzam co gniecie kieszeń z małolatem robiąc fotę. I szczerze w niego wierzę, że też kiedyś zrobi flotę. To to poszło pod blokiem, w którym się wychowałem. Pod nim stawiam gablotę, by na obiad zabrać mamę. Pojadę z nią do knajpy jak najdroższej. Nie szpanować, a pokazać, że jest dobrze. Bo nieraz przez hajs musiała czuć niepokój. Zadbam, by ten skurwiel dał jej w końcu spokój. Mama podniosę na barki to czego nie uniósł ojciec. Będę działał zamiast marzyć, wiem, że ci to udowodnię. Bang!
Za mało lata, życie było beztroskie. Każdy chciał być dorosły, nie zdając sobie sprawy w ogóle, że wiąże się to z obowiązkiem, że nie wszystko jest proste. Co to jest niepokój i nerwobóle? Jebany niepokój czuję, przez co kuruję się skunem. Chuj nerwy popsute, mimo to kieruję się rozumem. Niedawno mówił mi kumpel i teraz go zacytuję. Pamiętaj, byku, że tylko spokój nas uratuje. Tu czuję niepokój, gdy się tylko coś kroi. Czuję niepokój zazwyczaj obok patroli. Mamy niepokój, w szoku tu się od nich roi. Mają cię na oku najpierw, a potem na dłoni.
Jak mi braciak puszczał rapy, to nie wiedział gdzie to zajdzie. Teraz o tym gadamy przy blancie. Rozmawiamy tutaj na poważnie, gdy mówimy o życiu, które kurwa nie jest żart. Jak mi braciak puszczał rapy, to nie wiedział gdzie to zajdzie. Teraz o tym gadamy przy blancie. Rozmawiamy tutaj na poważnie, gdy mówimy o życiu, które kurwa nie jest żartem.
To, że na bani klasycznie, dojeżdża mnie to psychicznie. Czuję niepokój, blisko wyroku, dźwięk telefonu nie milknie. Wokoło sprawy do ogarnięcia, wciąż nie narzekam na brak zajęcia. Ile się dzieje, nie masz pojęcia, nic proste nie jest, gdy się rozpędza. Życie napędza, losu wiraże, ukształtowało mnie wiele zdarzeń. Coś mi to dało, równie zabrało, jestem jak każdy, ciągle mi mało. Ciągle mi mało. Czasami ręce się zapętlają, gubię się w tym. Kiedyś inaczej to wyglądało, nie byłem aż tak wjebany w młyn. Co z tobą, tato? Pyta mnie syn, serce mnie boli, bo chcę być z nim. Ale co zrobić? Muszę zarobić na gorsze dni. Tli mi w bani myśl o tym, że nic nie jest proste, a niepokój rośnie bardziej, gdy życie dorosłe. Co dzień się borykam tu z niejednym dylematem i czuję niepokój, ziomuś, nawet jako raper. Choć niektórzy twierdzą, że mam życie idealne, to tak naprawdę chuja wiedzą, mówiąc dosadnie, o.
Mówiąc dosadnie, bonus R P K, pisząc dokładnie, Czerwin T W M, czuję niepokój, ReTo, ReTo, dwa tysiące dziewiętnaście.
E? E? My jesteśmy z różnych bajek, chłopaku. Przez to twoja chora bajka się sypie. Słuchacz chciałby kurwa uczyć nas rapu. Wiele łączy scenę, dzieląc publikę. Hej! My jesteśmy z różnych bajek, chłopaku. Przez to twoja chora bajka się sypie. Słuchacz chciałby kurwa uczyć nas rapu. Wiele łączy scenę, dzieląc publikę. Hej!